Dzień dobry, kochani widzowie, witam się z Wami cieplutko i serdecznie w ten kolejny grudniowy dzień. Moi kochani, dzisiaj chciałam ten filmik poświęcić modzie. Stwierdziłam, że słuchajcie, jest takie szaleństwo na YouTubie, <laughs> jeśli chodzi o właśnie święta, bo jest masę vlogmasów, otwieranie kalendarzy, prezenty, jakieś tam ozdóbki świąteczne, <clears throat> przepraszam, Pepco, Pepco, po prostu Pepco się przewija po prostu na co drugim filmiku, Rossmanny, Hebe i tak dalej, kosmetyków, no po prostu cała masa, wysyp tego wszystkiego. I stwierdziłam, że może <laughs> chociaż u mnie na kanale zrobię to troszeczkę takiego zipnięcia, odsapniemy może na chwilkę właśnie od tej całej karuzeli związanej ze świętami. I jak wiecie, w którymś filmiku wstecz ja podlinkuję pod tym filmem właśnie to moje otwarcie szafy jakąś chwilę temu i wiem, że cieszyło się to dość fajnym powodzeniem. Wiem, że moje kochane subskrybentki pisały ciepłe komentarze i wspominałyście, moje drogie, że chcecie więcej takich odsłon właśnie związanych z moją szafą i postanowiłam właśnie, że dzisiaj zrobię drugą część. Tym razem otworzę moją szafę związaną z odzieżą wierzchnią, czyli płaszcze, kurtki, zima, jesień. I pokażę Wam, co w mojej szafie się znajduje, w czym chodzę, co zakładam na co dzień. Także myślę, że to będzie fajny temat, żeby taką odskocznię właśnie troszeczkę zrobić od tego szaleństwa <laughs> świątecznego. No i kochani, myślę, żeby nie przedłużać, zapraszam cieplutko do pozostania na tych kilkanaście minut jeszcze ze mną. No i co, kochani, zapraszam Was na mój wybieg modowy, słuchajcie, <laughs> bawcie się dobrze, mam nadzieję, że ubawicie się <laughs> tak samo jak i ja, bo ja przy tym po prostu, no, sama z siebie się ostro śmieję, <laughs> więc bawcie się dobrze, kochani, i do zobaczenia na moim wybiegu, słuchajcie.
No i kochani, witam Was na moim wybiegu. <laughs> Słuchajcie, mam na sobie taką kurteczkę cienką z podszewką ze sklepu z Mohito. Ja to kupowałam na jakiejś wyprzedaży na jesień. Słuchajcie, ona jest na zameczek, tutaj na takie klipsy pod szyję, więc fajnie można tutaj przysłonić okolice szyi. W pasie ma sznureczek, więc jest o tyle fajna, że można właśnie w pasie regulować i można sobie to bardziej podkreślić ten odcinek talii lub właśnie mieć bardziej luźniejsze. No i fajne, duże, duże kieszenie. Zamek jest właśnie na całości, więc jest o tyle fajnie. No i można sobie ją nosić również rozpiętą. Pokażę Wam, jak ona wygląda z tyłu. Tak wygląda z boku. No i dość fajny, przyjemny materiał. Z tym, że powiem Wam, ja jakoś tak nieszczególnie lubię ten płaszczyk. Nie wiem, no generalnie jak tak na niego patrzę, <laughs> to znowu się w nim zakochałam, jest piękny, ale w momencie, kiedy, nie wiem, jest tak chłodniej, to on jest jakiś taki za cienki, chłodno mi w nim, z kolei sweter pod to jakoś mnie tutaj tak uciska, no nie wiem. Może jeszcze w okresie takiej wczesnej wiosny będzie mi się właśnie lepiej go nosiło. No ja na tą chwilę trzymam go, nie, bo tak jak mówię, mam go krótko. W okresie jesiennym założyłam go naprawdę dosłownie kilka razy i później jak zaczęły się wiatry i tak zrobiło się chłodniej, to gdzieś mi w tym płaszczyku było no chłodnawo, chłodnawo, także no nie wiem, tak to wygląda. Ocencie, co myślicie, czy się Wam podoba, czy nie bardzo. <laughs> I nie przedłużam, przechodzimy do następnej kurteczki, takiej wierzchniej właśnie na taki okres przejściowo-jesienno-zimowy. Tak, witam Was w kolejnej odsłonie. Tym razem mam, słuchajcie, na sobie w takim karmelowym kolorze kurtkę z ciuchów na właśnie zatrzaski, na takie klipsiki. No i słuchajcie, ona... <laughs> Wszyscy się śmieją z tego kołnierza, no.
<laughs> Powiedzcie, czy on jest taki faktycznie brzydki? No nie wiem, no stwierdziłam, że wezmę ją, bo ona taka fajny kolor ma. Co do tego kołnierza, to tak myślałam, że... Znaczy tak, ja ogólnie zawsze zakładam jakąś apaszkę. Może to zaprezentuję. Na przykład taką w kolorze brązu. No i słuchajcie, i wówczas nie widać tego kołnierza nieszczęsnego, który nie podoba się po prostu jakoś tak, no nie wiem, śmieją się z niego. Więc zakrywam go właśnie apaszką, aczkolwiek przymierzam się już jakiś czas, bo powiem Wam, że tą kurtkę w zeszłym roku właśnie na ciuchach udało mi się zakupić. I przymierzałam się właśnie, żeby ten kołnierzyk na maszynie po prostu zwęzić, skrócić, zmniejszyć i wówczas ona będzie taka no troszeczkę inna. No ale na razie jest taki, nie mam czasu kiedy, bo po prostu szaleństwo. Więc tak, ona tu jeszcze dodatkowo fajnie, bo ma odpinane kieszonki, marszczone, więc też jest fajna. Na łokciach ma takie łatki w kolorze ciemnego brązu, takiej czekolady, więc tak wygląda. Coś chyba ta bluzka nie do końca mi tutaj pasuje do tej stylizacji, więc tak Wam pokażę się z tyłu. Z tyłu ma tutaj taką patkę. <clears throat> Więc myślę, że fajnie to też wygląda, że podkreśla po prostu tą talię. No i tak to się prezentuje. Ona jest, powiem Wam, ma taką watolinę w sobie, więc jest naprawdę fajna, ciepła. I na ten okres taki właśnie przejściowy, czyli jesień, zima. No i jak teraz są takie cieplejsze dni, powiedzmy tam gdzieś koło tych 5-8 stopni, to ja jednak zdecydowanie wolę założyć taką właśnie lżejszą kurteczkę na siebie, a paszkę tak jak Wam pokazywałam, no i torebka, taśka na ramię <laughs> i biegniemy, słuchajcie. No więc tak się prezentuje ta kurteczka numer 2. Za sekundkę przebiorę tą bluzkę, bo widzę, że do tych krótkich kurtek nie za bardzo to wygląda. Przebiorę bluzkę i zaraz do Was, słuchajcie, wracam z kurteczką numer 3. No i kochani, przebrałam się, troszeczkę się przestylizowałam, bo tamta bluzka za bardzo tak wystawała spod tej kurtki i nie za ciekawie to wyglądało. Słuchajcie, teraz mam na sobie taką kurteczkę Ze sklepu Reserved. Ja ją kupiłam też jakoś w zeszłym roku na jesień. No <laughs> jakoś zeszły rok był obfity, jeśli chodzi o kurtki, te właśnie jesienne, takie przejściowe. Marzyła mi się właśnie taka troszeczkę jakby właśnie pikowana i krótsza w kolorze granatowym. Gdzieś miałam fazę w zeszłym roku na właśnie rude i granatowe. Ona jest o tyle fajna, że właśnie ma tutaj dość głębokie kieszenie, zapinana wysoko pod szyję na zameczek. No oczywiście można szaliczek czy apaszkę sobie założyć. Jest fajna, bo jest taliowana w pasie, słuchajcie. Z tyłu się prezentuje tak. Więc myślę, że fajnie. Ona jest takiego troszeczkę błyszczącego materiału, podcieplana, ma tą taką właśnie otulinkę w środku, więc jest no dość, dość ciepła. Ja właśnie ją bardzo, bardzo ją lubię, z podszeweczką granatową, bardzo fajnie odszyta, słuchajcie, bardzo fajnie się ją nosi i powiem Wam, no namiętnie ją noszę, uwielbiam ją. I właśnie też w okresie, powiem Wam, że jak w zimie, to dużo w niej przechodziłam. Ja sobie jeszcze na to zakładałam jakiś czas, mam taką kamizelkę futrzaną, słuchajcie, z Pepco i na to zakładam i też długi okres czasu tak właśnie chodziłam. A słuchajcie, może ja właśnie Wam pokażę, poczekajcie. No i jestem, kochani, z powrotem. Założyłam właśnie tą kamizeleczkę, słuchajcie, którą kupiłam sobie też w zeszłym roku w Pepco. Udało mi się, bo już długo, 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 długo polowałam na taką kamizelkę, słuchajcie. No i tak właśnie ja sobie tak to właśnie zarzucałam na tą kurteczkę. I powiem Wam, że w zeszłym roku przez zimę bardzo długo tak chodziłam właśnie ubrana, bo jakoś tak nie było tych dni, bardzo dużo mroźnych dni, więc no, bardzo wygodnie mi się właśnie tak chodziło i ja w większości w zimę jakoś tak przechodziłam też w spodniach, bo do sukienki raczej nie zakładam tej kurtki. Więc tak by się, słuchajcie, prezentowało to zestawienie. Powiedzcie, jak się to Wam podoba, czy to w ogóle takie jest, no, W miarę. No i kochani, jestem w kolejnej odsłonie. Tym razem mam na sobie płaszczyk z Stradivariusa w kolorze takim beżowym, prosty, zapinany na jeden guzik. Już to prezentuję. O, z kieszeniami. Prosty do dołu, tak jak zaznaczyłam. Tak on się prezentuje. Jest on, słuchajcie, ma bardzo dużą domieszkę wełny, więc jest mega cieplutki. Ja akurat założyłam teraz szary szal, bo nie mogę, słuchajcie, znaleźć, nie wiem gdzie wrzuciłam, mam taki bordowy i bardziej mi ten bordowy pasuje, aczkolwiek, no nie wiem, powiedzcie sami, czy ten szary też. <laughs> No, więc jest o tyle fajny, że on właśnie jest prosty, jest taki właśnie przylegający, bardzo fajny kolor, bardzo fajny, taki jasny, beżowiutki. No i tak się właśnie prezentuje. Do spodni jest po prostu, słuchajcie, idealny. Teraz pokażę Wam kolejną kurtkę, więc przebieram się. No i tak, kochani, jestem teraz w kurteczce z Orseya. Tą kurtkę, słuchajcie, kupiłam chyba 2 lata temu, jakoś tak, 2 albo 3 lata temu. Tak, bo jak byłam w szpitalu, to swoją kurtkę, słuchajcie, powiedziałam, że wywalam. Jak wyjdę ze szpitala, to ją wywalam, tak. I to było 3 lata temu i wtedy kupiłam tą. Więc tamta poszła, mimo że nie była <laughs> kompletnie zniszczona, słuchajcie, ale pomyślałam, że będzie mi cały czas tamten nieszczęsny czas szpitalny przypominała, więc out była. No i ta, powiem Wam, no jak ją kupowałam, słuchajcie, to jakoś tak, no mi się bardzo podobała. Ale powiem Wam, gdzieś jak zaczęłam w niej chodzić, to jakoś tak, no nie wiem, gdzieś tutaj mi to jakoś tak, no nie wiem, nie cierpię tej kurtki, słuchajcie. Wisi w szafie i w ogóle w niej nie chodzę, słuchajcie. Ma fajne kieszenie, jest taka, no powiedzmy, średnio ciepła. Ma tutaj dodatkowo takie ściągacze, słuchajcie. Nie ma ich przedłużanych gdzieś tam daleko, tylko ma takie wszyte. Ma, słuchajcie, duży kaptur, z tym, że on tak spada po prostu na oczy, więc nie lubię, nie lubię, nie lubię. No i ogólnie jakoś tak, słuchajcie, no <sighs> nie lubię tej kurtki. No ocencie, słuchajcie, sami, co myślicie.
Jak myślicie, czy ta kurtka idzie out, czy nie? Ona jest niezniszczona, bo ja, no jak wiecie, teraz te zimy nie są aż takie strasznie mroźne, więc ta kurtka, słuchajcie, no nie wiem, doradźcie mi, czy ją wyautować z mojej szafy, czy jeszcze niech wisi, bo powiem szczerze, w tym sezonie nie miałam jej ani razu, słuchajcie, na sobie, a w zeszłym, no może miałam ją, nie wiem, ze 2-3 razy, bo tak jak wspomniałam, więcej chodziłam w tej granatowej z tym futerkiem niż właśnie w tej. No nie cierpię tej kurtki, ja ją zakładam tylko i wyłącznie wtedy, jak mega wieje i jest mega zimno, bo to jest taka typowo zimowa kurtka, więc ocencie koniecznie, kochani. No i tak, kochani, jestem w kolejnym płaszczyku, a w zasadzie w drugim, bo więcej płaszczy już nie mam, mam tylko dwa w swojej szafie. Ten płaszczyk mam z Reserved i ze sklepu Reserved. Ja go, słuchajcie, zakupiłam no chyba ze 4 lata temu. I powiem Wam, że szanuję go <laughs> bardzo, bo jest on tak fantastyczny, ładny, przepiękny kolor. Ten kolor już widzę, że króluje któryś rok z rzędu, jeśli chodzi właśnie o ten rodzaj koloru. Te beże teraz są jakoś tak na topie cały czas. No i słuchajcie, on ma o tyle fajnie, że tak, w pasie zapina się na guziczek. Dodatkowo tutaj regulujemy w pasie paskiem, więc jest bardzo fajna sprawa z tym paskiem, bo albo można mocniej podkreślić tą talię, albo sobie po prostu taśka, nie wiem lepiej teraz, ważna sytuacja. <laughs> No i jeszcze dodatkowo słuchajcie, tutaj u góry jest guziczek, który nam powoduje, że możemy sobie tutaj właśnie, słuchajcie, ten kołnierz postawić i dodatkowo nam tutaj osłania szyję. Ja generalnie raczej zawsze noszę właśnie albo apaszkę, albo szal, więc jakoś tego tutaj nie stosuję, tym bardziej, że jest to płaszczyk bardziej, słuchajcie, na taką wczesną wiosnę lub jesień, bo jest on, słuchajcie, no taki cienkawy, ma tylko podszeweczkę, nie jest ocieplany, więc na okres zimowy jest, no nie nadaje się, kompletnie się nie nadaje, bo jest po prostu za cienki, jest w nim zimno. No może tą apaszkę zdejmę, żeby lepiej to było, słuchajcie, widać, żeby się to lepiej prezentowało. Taśka mi leci. No i tak się prezentuje. Ja się może jeszcze z tyłu pokażę.
Tak, no i słuchajcie, ten płaszczyk jest o tyle fajny, że można go właśnie i do spodni zakładać, i do sukienki, więc on jest na tyle uniwersalny. Raz, że ma krój mega uniwersalny, dwa, że ma ten kolor też taki dość fajny. Więc no, piszcie, piszcie, piszcie koniecznie, co myślicie o tym płaszczyku, bo ja w tym płaszczyku, słuchajcie, jestem mega zakochana. No i kochani, jestem już w ostatniej kurteczce, jaką mam w swojej szafie. Słuchajcie, to jest nabytek tegoroczny. Ja tą kurteczkę, słuchajcie, kupiłam w sklepie Reserved. Także zaglądajcie na stronę. Ja bodaj chyba za nią zapłaciłam coś koło 110 zł, o ile mnie dobrze pamięć nie myli. Były jeszcze na pewno w dwóch kolorach, beżowym i chyba granatowym. Jest ona o tyle fajna, że ma tak, słuchajcie, popatrzcie, stójkę ma dość wysoką, dodatkowo ma kaptur, który nie spada na oczy, jak w tej obrzydliwej, wstrętnej kurtce z Orseya, <laughs> słuchajcie. Więc to jest fajne na okres właśnie, kiedy wieje wiatr. Ja lubię właśnie sobie zarzucić kaptur. Ma bardzo fajne rękawy, nie są ani krótkie, ani długie. Jest dodatkowo, słuchajcie, taliowana, więc fajnie, fajnie to wygląda. Ma dwie kieszonki, niezbyt głębokie i to jest straszne, bo chyba mi się zdarzyło już, że zgubiłam pieniążka, słuchajcie. Więc jakoś nie lubię tych kieszeni tutaj, bo one są płytkie, ale ogólnie ona wygląda naprawdę fajnie. Nie wiem, powiedzcie, co myślicie. Kolor czarny taki, ja może się z niej rozbiorę. Aha, jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że ma tutaj w środku dodatkowo kieszonkę, jest ocieplana, więc no naprawdę bardzo fajna, jeśli chodzi właśnie o ten okres taki wczesnej zimy. No ja teraz bardzo namiętnie w niej chodzę, bo często wieje, więc kaptur na głowę. I często, często właśnie ją mam na swoich pleckach. Powiedzcie, kochani, co myślicie o tej pozycji. Piszcie tam koniecznie w komentarzach. Słuchajcie, to by było na tyle z wybiegu. Ja, słuchajcie, zabieram Was jeszcze na chwileczkę do mojego studia przy ulicy Woronicza 17, <laughs> żeby tak dosłownie powiedzieć jeszcze do Was parę słów.
No i słuchajcie, zabieram Was tam, nie będę tutaj przedłużać, bo jest tutaj jakoś mega ciepło. No i kochani, witam, witam Was z powrotem w moim studiu przy ulicy Woronicza 17. Kochani, <laughs> kochani, słuchajcie, piszcie koniecznie w komentarzach, która z pozycji, czy który płaszcz, czy która kurteczka się Wam podobała, czy tą obrzydliwą kurtkę z Orseya mam zostawić jeszcze, czy ją wywalić, bo mnie okropnie denerwuje, słuchajcie, nie ubrałam jej w tym sezonie jeszcze ani razu, więc nie wiem, waham się jeszcze, podpowiedzcie mi, bo ja szczerze powiedziawszy mam ją ochotę spakować i wrzucić do kubła dla PCK. Boże, staruszka się zdyszała na tym wybiegu. Już lata nie te, słuchajcie, więc musicie mi wybaczyć to zdyszanie, zgrzanie i tak dalej, ten głęboki oddech. No, więc tak. I co jeszcze? Słuchajcie, to tyle by było jakby z podsumowania, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Na koniec chciałam oczywiście przypomnieć, że na moim kanale trwa rozdanie. Finał tego rozdania będzie 12 grudnia. Już dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że 13 ogłaszam kolejne rozdanie, więc to będzie taka niespodzianka kolejna, więc wyczekujcie, wyczekujcie. Co jeszcze chciałam powiedzieć? No i kochani, jeżeli się Wam dzisiaj podobało, oczywiście kciuczki w górę. Dla osób, które przypadkowo trafiły na mój kanał, namawiam cieplutko do zasubskrybowania. Myślę, że warto. I kochani, ostatnia pozycja z ogłoszeń to Instagram. Jeżeli macie Instagram, posiadacie, to oczywiście zapraszam tam do mojej strefy. Pod filmikiem oczywiście jest mój mail, jeżeli chcecie pisać. Pod filmikiem jest właśnie adres instagramowy, więc link do Instagramu, więc obserwujcie, jeżeli Instagrama macie, serduszkujcie, hałasujcie, piszcie, co tam Wam do głowy po prostu przyjdzie, co chcielibyście wiedzieć. Więc tym akcentem, słuchajcie, już na dzisiaj będę kończyć. Żegnam Was cieplutko w ten grudniowe, to grudniowe popołudnie. <laughs> No i do zobaczenia, słuchajcie, do następnego filmiku. No, oczekujcie, bo może być ciekawe, znowu coś będzie innego. Także do zobaczenia, kochani. Pa!